Witam was, jestem Blaze kropka p l, a to jest już kolejny odcinek Let's Play do gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście, Samouczek numer pięć i w tym samouczku będziemy kultywatorować nasze pole. A więc rozkładamy kultywator i wciskamy dwa i jedziemy. A czemu się tam nie zaczęło robić? Opuszczonym? Może to nie się. A, tu też przy okazji zakultywatorowane, chociaż tu jest po zakultywatorowane. Już mam ponad pięćdziesiąt procent. Czyli nawet nam tak trochę szybko idzie. Prawie pięćdziesiąt procent, czterdzieści cztery. Dziury zostają, ale sześćdziesiąt procent już jest. Za jednym cięciem, y, pa, za jednym pasem, za jedną częścią zrobiłem paska na kultywatorowskim. Już czterdzieści trzy się zrobiło sześćdziesiąt.
Teraz zostało nam dziewięćdziesiąt trzy procent, no to może tutaj będzie już stuwa, gdzie się chyba kultywator nie włączył albo coś. dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli gdzieś jeszcze musiałem coś zostawić. dziewięćdziesiąt siedem, osiem, dziewięć i sto i samouczek kończony, a więc dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i w następnym samouczku będzie, będziemy się uczyć pracować kostkują-, kostkująco. Po zbiorze na polu pozostaje słoma. Można się uformować w bele, które następnie można sprzedać lub nakarmić nim zwierzęta. W samouczku następnym nauczymy się, pokażę wam, korzystać z kostkującej Krone Big Pack tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. A więc do zobaczenia do następnego odcinka i cześć!